Zapraszam Was na mecz Real Madrid kontra Sevilla. Przepraszam Was za spóźnienie, ale przed chwilą wróciłem z domu, z boiska i już gramy. Sevilla. Zaczynają atak. No teraz jest obrona. Zaczynamy. Podanie. Tam Bale atakuje. No troszeczkę za daleko to podanie. Ale myślę, że... No myślę, że Real wyjdzie królewsko. Real wyjdzie zwycięsko z tej potyczki. Ramos. Tym bardziej, że Angel Di Maria, no on nie gra. On jest bliski odejścia z PSG. Modric, Carvajal. Odegranie do Modricia. Ramos. Carvajal. Modric. Długie zagranie. James Rodriguez. I mamy out. A nie, przepraszam, spalony. Już zaczęli Sevilla. Wycofanie. I dalej Sevilla przy piłce. Dobrze Ramos, ale odzyskanie piłki. No i teraz Ramos. Proszę z kontrą. Proszę Państwa. Jest, ale niedokładne podanie. I od razu było widać, że no po prostu niedobrze zrobili. Pepe się tam dyskutuje. Pepe dzisiaj będzie bardzo dobrym przede wszystkim obrońcą. Coś tak czuję, no bo naprawdę jest dobrym obrońcą. I teraz Sevilla. Ktoś się do mnie odbiła, teraz nie mogę, bo komentuję każdy ten wspaniały mecz.
Bramkarz podał do gracza Sewilli. I dobrze obrońcy Real Madryt. Teraz Real Madryt rusza z szybką kontrą. Modric. Podanie do Modricia. Modric! I to jest faul? A nie, przepraszam, to był Bale. I nie ma faulu. To jest dziwne, że nie ma faulu. Już 14 minuta meczu. Nowe nabytki Realu, czyli James Rodriguez i Toni Kroos. No widzimy, no naprawdę jest presja Real Madryt. Admin Wiko miał też komentować ten jakże wspaniały mecz, ale no gdzieś mi się tu zgubił na Facebooku, na naszej stronie zobaczę. A tymczasem obrona Real Madryt, no pomaga.
To jest.